Mój dzień jest zupełnie nieprzewidywalny, jeśli chodzi o poranek, skupiony głównie na dzieciach, przygotowanie im posiłków, ubranie. Wsiadamy do samochodu, jedziemy do przedszkola, żłobka. Na studia poszedłem, wybierając kierunek fizjoterapia. Było to spowodowane chorobą taty. Te studia przydały mi się w pomocy mu w tych ciężkich chwilach. Moja praca polega na dopasowaniu sprzętu rehabilitacyjnego, właśnie pomagając innym ludziom z podobnymi problemami zdrowotnymi, gdzie widzi się nie tylko cierpienie pacjenta, ale całej rodziny. Od zawsze uwielbiałem sport. Mam starszego brata, który zabierał mnie na boisko. Graliśmy w piłkę nożną, byłem zawodnikiem klubu sportowego. W naszym mieście powstała drużyna futbolu amerykańskiego. Wybrano mi pozycję, jest to wide receiver. Poczułem się trochę jak chłopak z Kalifornii, szczególnie na tej sztucznej murawie, kiedy paliło słońce. Trenowałem przez 10 lat. Później pojawiła się Paulina, moja żona i dzieci. Sport u mnie musiał zejść na drugi albo nawet i trzeci plan. Przygotowanie 4 posiłków zajmowało nam naprawdę kupę czasu. To odciążenie dobrych kilku godzin, które możemy właśnie poświęcić na swoje pasje, hobby, czy po prostu więcej na zabawę z dziećmi.
Maczfit to 10 lat historii dobrego smaku. Dołącz do nas i sprawdź, jakie historie napiszemy razem.